Tego urządzonka użyję. Tego tutaj. Użyję do podłączenia, do przesłania. Tego urządzonka tutaj użyję do przesłania BTC, Bitcoina, na giełdę Binance. Tutaj ona ma taki kabelek wsadzony, mikro. On tutaj dalej biegnie, no normalne, zwykłe USB. Zwykłe USB. Z tej strony ono mikro. Standardowy, tak jak ładujemy komórki, aby zasilał Trezora. Do tego służy ten kabelek. I ja to teraz będę podłączał. Ok. Logujemy się na Trezora. Ok, podłączyłem urządzenie, Trezor. Poprosiło mnie o kod, zalogowałem się, mam środki na portfelu i wyślemy je na Binance. I teraz no mam środki 0,4 BTC, czyli niecałe pół bitcoina. Teraz pokażę Wam, jak się wysyła z Trezora środki. A dzisiaj chcę kupić monety BNB, dokupić trochę i pokażę Wam, jak się też kupuje.
Dobra, logujemy się na Binance. Będzie potrzebny oczywiście kod zamiast hasła, oprócz hasła będzie potrzebny kod z Google Authenticator. Ale to Wam opowiadałem, jak zainstalować Google Authenticator w innym filmie. Czyli tak, hasełko mam zapamiętane. Teraz co? Patrzę na swój telefon. Przepiszemy sobie kod z autentykatora. Wchodzimy. Dobra. Zobaczymy, jakie tutaj fundusze mamy. Ostatnio inwestowałem w Celera za pomocą BNB, dlatego mam tylko 71 BNB. Chciałbym dokupić to, co straciłem, więc zobaczmy, ile straciłem na inwestycji, za ile kupiłem po prostu BNB Celerów. Tak sobie po prostu założyłem, żeby mieć tyle samo BNB, ile miałem wcześniej. Dlatego sprawdzam sobie jeszcze raz My Orders, za ile to kupiłem. 97 BNB. I będziemy odkupywać te 97. Dobra, ale najpierw potrzebujemy BTC. Nie mam na portfelu BTC, więc balances BTC, Bitcoin, klikamy depozyt. Dobra, kopiujemy sobie adres.
Początek 1N, R1, końcówka. Tak sobie sprawdzam, żeby było szybciej. Wracam na portfel Trezora, wyślij. Zawsze się upewniam, czy wszystko, czy dobrą walutę w ogóle tutaj wybrałem, to jest bardzo ważne. Wyślij Bitcoin BTC. Wklejam sobie adres. Początek 1N, końcówka R1, 1N, R1, zgadza się. Kwota. No i teraz tak, ja bym chciał sobie kupić tych BNB 97. No to co, patrzę sobie na giełdę, bo nie wiem, ile bitcoina przesłać, żeby nie było stać w ogóle na zakup tych 97 BNB. Więc wchodzimy sobie i tak jakbym teraz kupywał za 0,0037900, dajmy na to. Jakbym kupował, bo tyle za sztukę BNB. No to jak chcę 97 sztuk, to razy 97 i potrzebuję 0,367 bitcoina. No to 0,37 bitcoina prześlę z portfela na Binance. 0,37 bitcoina. Opłata, no niech będzie to normalna, nie śpieszy mi się. Normalna opłata kosztuje 10 centów, niecałe. I co? I klikamy send. No i tak wiadomo, zawsze, nawet jak wszystko sprawdziliśmy, zawsze lepiej na końcu sprawdzić raz jeszcze. BTC 1N, R1, końcówka, tu zgadza się, tutaj też sprawdzamy, czy tu jest na pewno Bitcoin na Binance, BTC i wyślij. No i mój trezor tutaj każe wpisać kodzik, zawsze w różnej kolejności. Podpisujemy transakcję. Na trezorze widzę potwierdzenie, co wysyłam, ile wysyłam i na jaki adres. No i też sobie sprawdzam. Początek 1N, końcówka R1.
Confirmation. Confirm. No jeszcze jedno potwierdzenie. Aha, i opłata transakcyjna 0,000023 BTC za przesyłkę. No to to będzie tam 10 centów. I potwierdzam. Poszło! No i tutaj na portfelu widzimy, już mam 0,0347. Resztka bitcoina została za 150 dolarów niecałe, 140. Sukces. No i tak po godzince dojdzie na Binance. No i co? I wtedy będę mógł sobie kupić BNB. I teraz tak, na Binance, nie pamiętam, czy tutaj samo mi się pokaże, jak mam transakcje ostatnie, czy pokaże mi się, że już leci mój BTC, czy nie leci. Dlatego zawsze sobie odświeżam. I co jakiś czas tam podchodzę, za pół godzinki podejdę, odświeżę sobie. Bo jak będzie w drodze, to już będzie pokazane tutaj po prawej stronie, że będzie w drodze. To będę świadomy, że już, już, już prawie. No i potrzebne są dwa potwierdzenia, czyli jak pokażę w drodze, to najpierw będzie 0 potwierdzeń, no wiadomo, później jedno potwierdzenie, a jak już będzie, jak będą dwa potwierdzenia, to BTC zostanie zaksięgowane na moim koncie na Binance. A jak zostanie zaksięgowane, to już będę mógł sobie kupować co chcę za bitcoina na Binance. Dobra, poczekamy, zaraz wracamy. No i patrzcie, minęło, nie wiem, 5 minut, 10 minut, bo nie patrzyłem na godzinę. Odświeżyłem sobie stronkę. Potwierdzeń jedno z dwóch, czyli tak jakby no w połowie już doszedł Bitcoin na giełdę. Znaczy teoretycznie, praktycznie tak naprawdę no już od początku wiadomo, że ten Bitcoin dojdzie. To nie jest tak, że on może się gdzieś zawieruszyć. Na pewno dojdzie. Tylko że po prostu, żeby przeciwdziałać też hakerom, wymagane są dwa potwierdzenia. Binance tak sobie wymyślił. Dwa potwierdzenia I wtedy nie ma żadnych machlojek, że gdzieś tam jakieś komputery fałszywe informacje wysyłają, próbują oszukać giełdę i tak dalej. Czyli przeciw hakerom dwa potwierdzenia i tutaj mamy pewność, Binance ma pewność wtedy, że na pewno z tego portfela na ich giełdę zostały przesłane środki, w tym przypadku BTC. No i co? No i czekamy dalej. I tak naprawdę ja tutaj nie zmieniam na język polski, bo kurczę, nawet jak ktoś wchodzi w kryptowaluty i generalnie rejestruje się na jednej, drugiej, trzeciej giełdzie, no to jeżeli zacznie od języka polskiego, to okej, na początku on będzie miał łatwo, będzie miał poprzetłumaczane tam kup, sprzedaj i tak dalej. Ale po pierwsze, tłumaczenia są niektóre bzdurne, po drugie, w ogóle no bzdurne, jednym słowem, powodujące to, że my tak naprawdę głupiejemy, jak widzimy te tłumaczenia. A po drugie, to i tak jak będzie się rejestrował kiedyś na drugiej giełdzie, a na pewno się będzie rejestrował na drugiej, trzeciej, czwartej, nie będzie wsparcia języka polskiego i co? No i będziemy znowu mieli w głowie bałagan. Wchodzimy w krypto, wchodzimy na giełdy, weźmy chociaż podstawowe kilka zwrotów, kilka słów z angielskiego się nauczmy, tak? Bez przesady, żeby nie ogarniać. Wszędzie jest fundusze, funds, fundusze, balance jest balance. Tutaj nie ma cudów. Depozyt, depozyt, withdrawals, wypłaty, transaction history, wiadomo, o co chodzi. To tu kurczę czujemy o co chodzi, więc nie róbmy z siebie nie wiadomo kogo, tylko weźmy normalnie po angielsku, używajmy giełdy i nie będzie problemu. Ułatwi to nam na pewno w dłuższej perspektywie funkcjonowanie. Dobra, ja odświeżam, sprawdzę, czy to już dwa potwierdzenia, czy mogę coś działać. Ha! My tu gadu gadu, a już dwa potwierdzenia poszły. Już się nawet nic nie pokazuje. No tak, no completed status. 0,37 BTC, no i ta resztka co.